Witam z Retro-Piwnicy. Od ostatniego odcinka, w którym okazało się, że to coś, ta płytka, za bardzo nie nadaje się chyba do skalowania sygnału VGA z Retro PC-ta, albo być może jest uszkodzona, ale podejrzewam, że jednak aby prawidłowo przeprowadzić taki proces i faktycznie, żeby można było tu wpuścić sygnał z PC-ta, no to chyba jednak potrzebne tu jest jeszcze jakaś dodatkowa płytka, jakiś dodatkowy konwerter tego sygnału, żeby go odpowiednio dopasować do działania tego całego urządzenia. Także no nie daje mi to spokoju, więc postanowiłem jeszcze zrobić inne testy. Jeżeli to jest faktycznie sprawne, no to powinno poradzić sobie z innym sygnałem RGB, na przykład SCART. W związku z tym zamówiłem sobie taki dodatkowy moduł do tej płytki, właśnie z wejściem SCART RGB, który można tutaj połączyć razem z tym. Mam nadzieję, że wszystko zostało odpowiednio do mnie przesłane. Jeszcze paczuszki nie otwierałem, zatem zrobimy sobie mały unboxing. No a do testów przygotowałem Segę Mega Drive, która właśnie na wyjściu daje sygnał SCART RGB. Zatem jeżeli uda się na początku na zwykłym monitorze uzyskać z dowolnego z tych wyjść VGA normalny obraz, ładny, będzie dało się go skalować, zwiększać rozdzielczość, zmniejszać, no to wtedy ewentualnie jeszcze spróbuję jeden na przykład taki konwerter, który przerabia sygnał VGA na HDMI, tutaj podłączyć, no i spróbuję przechwycić ten obraz. Także ewentualnie sobie będę mógł wtedy zagrać i jednocześnie przechwycać ten obraz. Zobaczymy, czy to się uda, czy faktycznie ta płytka jest sprawna, bo tak jak mówiłem Wam w poprzednim odcinku, kupiłem ją używaną, więc nie jestem do końca przekonany, czy ona jest sprawna, czy nie, ale bardziej byłbym skłonny ku temu, że jednak sygnał VGA bezpośrednio tutaj nie może być wpuszczony. Mimo że na wejściu jest właśnie takie gniazdo VGA, na wyjściu również, to chyba jednak tutaj potrzeba jeszcze jakiegoś dodatkowego przekształcenia tego sygnału, dopasowania, żeby to urządzenie było w stanie go prawidłowo rozpoznawać. Zatem już otwieramy paczuszkę, zobaczymy, co jest w środku, jak wygląda ten moduł. No i mam nadzieję, że uda to się wszystko razem spiąć, podłączyć i że to jednak działa. No to otwieramy. Odłóżmy sobie na razie może tak, żeby było tu troszkę więcej miejsca. Pozaklejane.
Jako że ten moduł teoretycznie jest nowy, to tak naprawdę wyszedł mi drożej niż całe to urządzenie, cały ten GBS 8220. No proszę bardzo, tutaj są tasiemki do spięcia modułu razem z płytką. Na razie folia na podłogę, później sobie sprzątnę. Ok, tu jeszcze paragonik. No i całość, cała płyteczka wygląda w ten sposób. Mamy tutaj wejście SCART RGB, możliwość podłączenia zasilania na takie zaciski, możliwość prawdopodobnie podpięcia jeszcze zasilania, przeniesienia właściwie zasilania z płytki bezpośrednio tu. No i jest jeszcze wyjście na dźwięk, ewentualnie można sobie słuchawki wpiąć, głośniki. Jest jeszcze wyjście na monitor i to chyba jest monitor 15 kHz. Z tego co pamiętam, bardziej taki wyjście amigowe, monitor amigowy. No ale dobra, nas interesuje to, czy uda się tutaj po prostu podłączyć całość, spiąć jedno z drugim. Akurat tej tasiemki nie miałem, więc fajnie, że tutaj jest w komplecie. Już sobie to dopasowuję, jak to powinno być podłączone. Czyli jedna strona idzie do GBS-a, druga strona, są oczywiście wypusty, więc nie da się tego za bardzo odwrotnie wpiąć. Druga strona tutaj idzie. No i teraz zasilanie. Zasilanie sobie pobierzemy z tej płytki. Cyk. Doprowadzimy je tu. O. I teraz wystarczy, że zasilanie podłączę gniazdem normalnym tutaj do płyty i powinno to również zasilać nam ten moduł SCART. Zatem tak to wygląda. Ja na wyjście podłączę sobie do testów na razie monitor. Jak wszystko będzie w porządku, to spróbujemy konwertować taki sygnał do HDMI. Jeżeli okaże się naprawdę, że wszystko tutaj działa, no to prawdopodobnie i tak z tego będę chciał zbudować, poskładać bardziej, opakować może w ten sposób, opakować to w jakąś obudowę, stworzę sobie taki skaler i ewentualnie będę się wtedy rozglądał za tym dodatkowym jakimś urządzeniem, które tutaj trzeba jeszcze spiąć, aby można było faktycznie przepuszczać przez to jeszcze sygnały pecetowe z karty graficznej. Dobra, w takim razie monitor mam włączony, zaraz tutaj zobaczymy. Podłączymy sobie na razie tak.
No tam chyba coś mi, dobra, tam to nie łączy. Płytka zasilana jest na 5 V. To już można schować. Dobra, tak by się to prezentowało. Tutaj mam nawet kawałek zasilaczyka. Na razie tylko tak podłączę. Zobaczę, czy tutaj ten ledzik, bo ten moduł ma swój LED. Oczywiście płytka swój zapali. Zobaczymy, czy wszystko jest w porządku z zasilaniem. Ok, jak widzimy, widzicie to? Widzicie, tutaj się zaświeciło. Nawet na monitorze coś tam się zaświeciło. W porządku. Już poprawiam. Wygląda na to, że napięcie poprawnie tutaj dochodzi. Mamy tutaj przewód sygnałowy, też jest spięty. Ewentualnie tylko jakieś głośniczki tutaj. Ja pewnie podłączę mój ten głośniczek bezprzewodowy, który gdzieś tutaj nawet stoi. Proszę bardzo, coś takiego sobie tutaj podłączę. No i oczywiście, tak jak mówiłem, Sega Mega Drive. Także pojedziemy grubo z sygnałem SCART RGB. Zobaczymy, czy wszystko faktycznie będzie w porządku. Jeżeli poprawnie wszystko będzie na monitorze, no to zaatakujemy znowu konwerter dowolny wtedy. Może być na przykład ten Vention, co Wam pokazywałem. I zobaczymy, czy wtedy uda się przechwycić z tego bezproblemowo obraz. Zatem dajcie mi chwilę, ja sobie tą Segę tutaj podłączę i widzimy się za moment. No to patrzcie na to, wszystko jest podłączone. Nawet już jest wpięte do prądu oraz siedzi Vention dodatkowo, czyli mam kabelek puszczony bezpośrednio na monitor. Sygnał jest już na monitorze, znaczy jest informacja, że brak sygnału na razie, bo Mega Drive jest póki co jeszcze wyłączone, ale jednocześnie puszczamy sygnał i na monitor, no i na jeden z tych tanich chińskich konwerterów. Akurat padło na konwerter Vention, czyli ten mój ostatni nabytek. W sumie to nie ma znaczenia, który bym wybrał, bo one i tak wszystkie identycznie działały. No i całość podłączyłem dodatkowo do Grabbera. Grabber to jest akurat EZCap 261M. I teraz tak, spójrzmy sobie na menu. Mam tu ustawiono display. Mam ustawioną rozdzielczość 1024 na 768 i dokładnie taką samą rozdzielczość wyklikałem w ustawieniach Grabbera, no bo jeżeli będzie obraz, jeżeli wszystko będzie działać, no to prawdopodobnie byśmy mieli przy innej rozdzielczości po prostu rozciągnięty obraz. Tutaj nie ma żadnego pilnowania formatu 4:3 czy formatu 16:9, czy jeszcze innego.
Zatem trzeba o tym pomyśleć wcześniej. No ale wiemy, że z tego będziemy wypuszczać zawsze sygnał o stałej rozdzielczości. Zatem wiadomo też wtedy, co ustawić na grabberze. Ok, myślę, że możemy klikać Power na Sedze. Sega włączona i uwaga, proszę bardzo, jednak działa. Biorę pada. Da się. Coś tam czasem mrugnie, ale z tego co widzę. Tu pewnie jeszcze można by się pobawić troszeczkę ustawieniami tej geometrii. Na razie może nie będę tego ruszał, bo mi ciężko trzymać telefon i jednocześnie to przełączać. Niech będzie tak jak jest. Na pewno sobie to spróbuję jeszcze dostroić tymi przyciskami. Także tu jednak wychodzi na to, że to urządzenie śmiga. Po prostu albo nie umiałem tego z PC-tem ustawić, z tym sygnałem VGA dokładnie, albo jednak tam trzeba jeszcze dodatkowo jakoś ten sygnał przepuścić wcześniej, żeby był to sygnał kompatybilny. Dobra, w takim razie jeszcze tylko włączmy ostatni jaki tytuł miałem, to chyba się teraz odpali, jaki był uruchamiany. Zatem włączmy to, co było. Jakaś gierka nam się tu odpali, to sobie chwilę tylko zagram. Przełączę się, pewnie zaraz przełączymy się po prostu na grabber, bo widzę na podglądzie, że na grabberze też dokładnie to samo się wyświetla. Zatem oba wyjścia wydają się sprawne, czyli jednak i ten moduł, który dokupiłem z SCART RGB, wychodzi na to, że też jest sprawny, tylko dźwięku żadnego nie słyszę. Oczywiście ta moja Sega akurat strasznie ten dźwięk ma taki jakby przesterowany albo wrażliwy na zakłócenia. Szczególnie to jest słyszalne przy tym menu na karcie. W grach już tego tak mocno nie słychać, ale to akurat jest nie kwestia w ogóle tego konwertera, czy tutaj podłączenia, tylko samej Segi, być może kabelek, nie wiem. No, dźwięk jest, obraz jest. No to co, może się przełączymy się teraz wyłącznie już tylko na grabber. Uwaga. Ja już odkładam telefon. No i może sprawdźmy, jak to działa. Wy będziecie mieć podgląd z grabbera. No i ja sobie dalej będę patrzył tutaj na ten monitor HP, który stoi przede mną. To próbujemy. Ewidentnie tam jeszcze coś można w geometrii pogrzebać w opcjach i pewnie dopasować sobie ładnie tą całą wielkość ekranu. Być może wtedy wszystko będzie idealnie stabilne, bo tak to raz na jakiś czas widzę, że ten obraz potrafi tak zadrżeć lekko. Ale myślę, że to wszystko jest do skorygowania. Zaraz, jak to się dokładnie odpala? Start, start, start.
No dawaj, dawaj, odpalaj. Start game, press start. Ok. Tym skaczę, tym strzelam. No dobra. Już jakiś czas w to nie grałem. No widzę, że chyba jest ok na grabberze. Póki co nie zauważam nic niepokojącego. Czyli GBS 8220 wydaje się jednak być sprawny. I ten moduł, który dokupiłem do niego, też jest sprawny, zatem mogę... O, teraz jakiś przeskok ekranu jakby, delikatny. Najgorsza jest ta konfiguracja tego, bo żeby to było coś tak łatwo z automatu, żeby wszystko się samo dostroiło, a tu chyba trzeba i o. Właśnie takie co jakiś czas może być. Nie wiem, czy u was to też było widoczne, bo u mnie na monitorze było. Taki przeskok lekki obrazu. No ale jest potencjał. Można to, myślę, jakoś fajnie sobie ogarnąć, pogrzebać w ustawieniach i faktycznie dopasować, albo ogólnie znaleźć jakiegoś porządnego manuala, bo nawet manuala nie mam do tego za bardzo. To, co było w zestawie, to się praktycznie rozpadło. Takie jakieś karteczki stare. Aha, tutaj jeszcze coś zmieniam. To tym pierwszym przyciskiem. Dobra. No i zabijają mnie ciągle. Nie wiem, czy nie za niska ta rozdzielczość będzie. No szkoda, że tutaj akurat nie ma tego żadnego dopasowywania właśnie tego formatu. Wow. Co ja tu mam? Aha. Bo mogłem ustawić Full HD, a ustawiłem faktycznie 1024 na 768, czyli dokładnie taki sygnał, jaki mam na tym urządzeniu GBSC ustawiony. I taki też ustawiłem sygnał właśnie w opcjach Grabbera. No i chyba proporcje są w miarę ok. Nie jest tam za bardzo rozciągnięty ten obraz z tego, co widzę. Na pewno nie jest na pełnym ekranie, jeżeli chodzi o szerokość, no bo wiadomo to... O, słychać teraz taki delikatny właśnie takie mruczenie tego dźwięku. No bo 1024 to nie jest jednak Full HD, <laughs> więc zawsze te czarne paski gdzieś tam będą po bokach. No ale myślę, że już sobie ogarnę ten skaler. Najważniejsze, że jednak działa. Prawdopodobnie wejście komponentowe też będzie sprawne. Do tego to na przykład, nie wiem, może PlayStation 3 można by podłączyć po komponencie i też popatrzeć, jak to wtedy wygląda obraz.
Gadżety wypadają. Ciekawe mnie, jak to będzie współpracować z tym moim nowym ZX Spectrum, jak już go poskładam, ta płyta, którą sobie załatwiłem. No skacz. Utknął taki, nie mogę nic zrobić. O, dobra, właśnie na górę. Bo tam też teoretycznie będzie wyjście z kart RGB, więc mógłbym tego GBSC 8220 również używać właśnie do Spectruma. No dobra, wszystko wydaje się działać. Nie chcę, żeby ten filmik był zbyt długi po tych ostatnich długich produkcjach. Zatem myślę, że na dzisiaj to będzie wszystko. Ja tu pewnie jeszcze sobie spróbuję ograć ze 2-3 tytuły, może jeszcze trochę pogrzebię w ustawieniach tego urządzenia, trochę tam geometrię spróbuję dopasować, żeby już nic mi nie mrugnęło. No i jednak chyba szykuje się dosyć fajny skaler, przynajmniej do SCART RGB, do komponentu, a może w przyszłości również do VGA. No i o dziwo też przy takich ustawieniach radzi sobie również tani chiński konwerter do HDMI. Zatem dzięki za oglądanie i do następnego. Cześć!